Dzień dobry wszystkim w kolejnym, w sumie takim najzwyklejszym vlogu. Właśnie jestem w trakcie pakowania Tomo torby i robienia e, jego bento. I tak sobie pomyślałam, że może spróbuję zrobić dzisiaj minionka. Jeśli chodzi o takie bardziej odpicowane bento, to one zajmują mi około czterdzieści minut, e, jeśli chodzi o złożenie. Chociaż e, ostatnio mam większą wprawę, bo chyba na początku to zajmowało mi z półtora godziny, zanim, wiecie, powycinałam to wszystko. E, ale teraz mam e, więcej jakby części i pomocy, więc e, idzie mi to jakoś sprawniej. Dzisiaj chyba zabiorę Was do Daiso, bo potrzebuję kilku rzeczy na odpicowanie e, stroju Tomo, który mm, on robił na święta, na przybycie świętego Mikołaja, ponieważ w lutym oni mają Happyokai, czyli występ e, wszystkich klas i po prostu pani poprosiła nas, żeby e, właśnie go trochę doprowadzić do ładu i składu, bo się po prostu ozdoby poodklejały. E, oraz musimy kupić kilka rzeczy na baner, e, taki dopingujący Tomo, żeby wiecie, e, tam widział nas jakby z, ze sceny, ponieważ tym razem ten Happyokai nie będzie jakby w przedszkolu, tylko oni po prostu wynajęli jedną wielką halę, e, więc mam nadzieję, że chociaż dostaniemy jakieś lepsze miejsce, bo nie chciałabym siedzieć gdzieś tam e, z tyłu.
Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day. Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day.
In the sun when I, I found you, the one you call. You got what I need and you always be turning my sky blue. But maybe I can't get to you, so why don't you come to stay?
Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day. Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day.
Go and open the door. And I've been waiting so long. The time for you has come, why won't you show? The rain has been around for way too long. 'Cause baby, like, ooh, 'cause baby, like, ooh. 'Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the stay. Can't wait for the longest day. 'Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the stay. Can't wait for the longest day.
In the sun when I, I found you, the one you call. You got what I need and you always be turning my sky blue. But maybe I can't get to you, so why don't you come to stay?
'Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the stay. Can't wait for the longest day. 'Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the stay. Can't wait for the longest day. Go and open the door. And I've been waiting so long. The time for you has come, why won't you show?
Dobra, jesteśmy przy sekcji koncertowej. Tutaj macie uchwyty do wachlarzy, światełka. Ostatnio kupiłam taki, jest bardzo fajny. Mm, mam ten wachlarz, chciałabym czerwony papier, ale nie ma czerwonego papieru. Ale może takie coś? Ozdoby na choinkę, które pójdą na baner dla Tomo. Wykorzystamy. Niedługo też e, są walentynki i są same różne produkty do robienia własnych wyrobów, jak ciastka, czekoladki, różne ozdoby, nawet do pancake, z pancake'ów może. Niektórzy robią z tego ciasto. E, jakieś ozdoby, opakowania.
Tu nawet macie wafelki. W to jak się wleje czekoladę, to się odbija wzór na tym. Znalazłam naklejki z serduszkami, więc może akurat się przydadzą. Poszłam do innego sklepu, bo w Daiso nie było specjalnie za dużo dekoracji, ale natknęłam się na różnej maści czekoladki na walentynki. Te są nawet w kształcie, e, opakowanie jest od te, tabletek na ból głowy. To jest dość ciekawe. Tutaj macie na przykład NATO. Czekoladki w opakowaniu od NATO. Tutaj każdy może mieć swojego słodkiego i bogatego mężczyznę. Jakby ktoś chciał, to tutaj może go znaleźć. A tutaj macie mini ciasteczka z kotkami, ale strasznie drogie. dwieście dwadzieścia jeden za takie małe coś. Chociaż są bardzo urocze. A tutaj macie już takie inne z czekolad-, czekoladki i ciastka. Tutaj są pandy, Hello Kitty i inne postacie z Sanrio. I dla fanów Pokemonów oraz Psiego Patrolu też na pewno coś się znajdzie. Tutaj są jakieś Kamen Rider, jeśli to pamiętam. Coś podobnego do Power Rangersów, tylko przypomina to robaka. To są takie czekoladki dla dzieci z postacią, e, z Anpamana. W lofcie też nic nie znalazłam, teraz przyszłam sobie coś, e, zjeść i będę wracała do domu, bo niedługo Tomo kończy przedszkole, więc pewnie wstąpimy sobie do parku, a po prostu ten strój będę musiała, e, zrobić z tego, co mam w domu. W japońskiej restauracji zawsze za darmo dostajecie wodę albo herbatę, a chusteczkę albo ręczniczek do mycia rąk. I teraz zostałam też sobie fartuszek, bo będę jadła udon, żeby się po prostu nie ochlapać.
Powiem Wam, że zrobiło się bardzo ciepło, jest siedemnaście stopni. Ja nie wiem, ale po prostu czuć wiosnę w powietrzu i pewnie też dlatego boli mnie głowa, e, bo w środę ma być tylko pięć stopni znowu, więc nie wiem, o co chodzi. I powiem Wam, że dostałam grafik na e, przyszły tydzień, bo teraz sklep był zamknięty i tak średnio jestem zadowolona, bo w mojej umowie jest powiedziane, że mam pracować w środę i w czwartki. I w grudniu jakoś powiedziałam, że mogłabym więcej pracować i żeby na przykład dawali mi też piątki, ale soboty odpadają, no bo po prostu nie mam z kim zostawić Tomo, bo takie wyjeżdżę dość często teraz do Tokio czy w inne miejsca w sprawie pracy i po prostu nie mam co zrobić z Tomo. No i zgadnijcie, kiedy dostałam dzień. Nie dostałam żadnej środy, nie dostałam żadnego czwartku, żadnego piątku, ale dostałam sobotę. I niestety nie wiem dlaczego, bo oczywiście nie można się skontaktować z moim właścicielem, z moim właścicielem, z właścicielem sklepu. I nie wiem właśnie, co się zadziało i dlaczego oni mnie tam wrąbali. I jakby trochę boję się, jak będzie wyglądał grafik na luty, bo oczywiście nie dał od razu tego grafiku też na luty, tylko na ten jeden tydzień, kiedy ten sklep będzie otwarty w styczniu, więc muszę po prostu czekać na ten kolejny grafik. I trochę się kurczę boję, bo mm, ten właściciel tego sklepu, on tak trochę słabo tłumaczy te różne e, aplikacje, z której ja muszę e, korzystać. Po prostu co miesiąc dzieje się coś, coś mi wyskakuje, albo po prostu nie wiem, jak mam to włączyć, bo nikt mi tego nie pokazał. I właśnie na przykład potem się dzieje tak, że na przykład przez przypadek będzie mi się wyświetlało, że w sobotę mogę pracować, gdzie ja normalnie nie mogę pracować, bo na przykład czegoś nie nacisnęłam, ale oczywiście nikt mi tego nie pokazał. Więc teraz mam trochę problem. Skontaktowałam się z Momoko i Momoko powiedziała, że przypilnuje Tomo przez te kilka godzin, że nie muszę się o nic martwić. Więc też kupiłam jej taki mały prezent w, razach, w, raz, w wyrazach podziękowań. Ale no po prostu nie lubię takich sytuacji, bo po prostu czuję się jak taki debil. I takie też powiedział, że jak coś, to ewentualnie skontaktuję się z tym właścicielem sklepu, żeby z nim pogadać. Ale mam wrażenie, że jeśli on się z nim skontaktuje, to będę wyglądała jeszcze jak większy debil. Więc po prostu nie wiem, co teraz mam zrobić. Pójdę w tą sobotę do tej pracy E, ale nie wiem, czy po prostu nie będę musiała szukać mm, czegoś na wymianę albo dodatkowego, bo e, moja większa ilość pracy, o którą prosiłam, jakby się nie przekłada na to. Jeśli chodzi o moją pracę, to miejsce jest naprawdę bardzo sympatyczne. Te panie, z którymi pracuję, są naprawdę bardzo miłe i bardzo pomocne. E, I ten właściciel też jest bardzo sympatyczny, ale może dlatego, że on wszystko praktycznie ogarnia sam, bez niczyjej pomocy, że on od rana robi te ciastka, to po prostu brakuje mu jakby siły albo mocy, albo umiejętności po prostu w zarządzaniu ludźmi, albo po prostu on tak nie ogarnia po prostu tak z siebie, chyba że nie wiem, e, próbuje mnie <laughs> wyrzucić, bo czasami po prostu mam takie wrażenie, że może on jednak e, nie lubi sposobu mojej pracy, chociaż naprawdę ta robota nie jest jakoś specjalnie skomplikowana i też jakoś nikt się na mnie specjalnie nie skarżył, ale po prostu czuję się taka mm, niepewna, że po prostu przez głowę przychodzą mi różne myśli, myśli, e, różne scenariusze i po prostu nie wiem, o co chodzi i za każdym razem po prostu muszę chodzić e, i się tłumaczyć i prosić i, i żeby po prostu ktoś mi to ogarnął, no bo jakby nie wiem, czy to wychodzi z mojej nieumiejętności, czy po prostu z jego <laughs> nieumiejętności, jest po prostu ciężko mi powiedzieć. No ale skończmy już to, mam nadzieję, że się jakoś ten problem rozwiąże i pokażę Wam właśnie, co kupiłam w Daiso, chociaż jak już wspominałam, specjalnie tam nie było jakiegoś szału, e, oraz w Lofcie. Więc tak, to już kupiłam chyba w zeszłym tygodniu, jak to tylko znalazłam, bo to było ostatnie, myślałam, że już więcej się nie trafi, ale już widziałam, że była dostawa tych serduszek. I te serduszka to jest po prostu taka jakby zwykła latarka, którą można skorzystać na przykład na jakimś k-popowym e, koncercie albo po prostu jakiegoś idola. I po prostu to ma chyba z piętnaście czy z dwanaście różnych kolorów, więc to jest bardzo fajne. Więc ja sobie to tylko tu wyłączę. Tylko pytanie, tak, dobra, wyłączyło się. E, to kupiłam, to są dwie, ogółem dwie osobne części. E, więc tak, kupiłam to, więc tutaj po prostu mam zamiar e, zrobić imię Tomo i po prostu serduszko, taki wiecie, wachlarz, taki baner do machania. I w Daiso, bo oczywiście Daiso myśli o wszystkim, wymyśliło sobie, że ten plastikowy uchwyt nie jest specjalnie miły ani poręczny, więc zrobili sobie silikonową nakładkę na ten wachlarzyk i faktycznie jest milszy w dotyku, tak się po prostu ten plastik nie wbija w rękę. Do tego kupiłam te świąteczne łańcuchy, tutaj nawet jest obrazek, że to jest wszystko po prostu obklejone dookoła, więc zobaczymy. Kupiłam też klej i znając życie po prostu znowu sobie skleję ręce. Kupiłam też um, dwie paczki takiego proszku do robienia magdalenek, więc po prostu może sobie z Tomo zrobię w weekend, bo zanosi się, że będzie padało, to po, po prostu sobie będziemy piec ciastka.
E, takie malutkie, mm, jak to się nazywa? Nie penseta, Boże. Po prostu czasami tak mi słowa z polskiego uciekają, bo e, na co dzień po prostu korzystam z trzech różnych języków, że słowa mi e, wypadają z głowy. Papilotki. O. E, dwa takie opakowania, naklejki z serduszkami. Właśnie na ten baner. E, tu znalazłam trochę inne papilotki w kształcie serca i to też niby powinno się upiec i ta mafinka powinna mieć kształt tego serduszka, więc zobaczymy. Klej. Oraz co tutaj jeszcze mam? A, i takie gwiazdki, więc spróbujemy po prostu dokleić do tego stroju Tomo e, jeszcze ewentualnie te gwiazdki, ale jestem ciekawa, czy się to będzie trzymać, a ja tak nie do końca umiem szyć, więc e, albo w tą, albo w drugą stronę po prostu pójdziemy. Tutaj w tej torbie jest pusto. No i w lofcie były te wszystkie walentynkowe czekoladki, e, no ale stwierdziłam, że nie będę nic takiego kupować, e, tylko kupiłam właśnie dla Momoko w podzięce taki z Toy Story, bo jej ulubioną postacią jest ten kosmita właśnie z tego filmu. I kupiłam też takie chrupki czekoladowe. To jest taki wielopak. On kosztował czterysta pięćdziesiąt jenów, więc w sumie nie, nie tak dużo. Dla dzieci w parku, bo dość często jest tak właśnie, że jak chodzimy do parku, to te dzieci potem się częstują i się wymieniam swoimi tam smakołykami, więc chciałam e, mieć coś też takiego e, motyw, motyw e, lutowy, czyli walentynkowy, żeby po prostu te dzieci miały co zjeść. I tutaj mam taki oto zeszyt. E, ogółem to piszę, że to jest morning diary, czyli poranny taki pamiętnik. Był jeszcze taki wieczorny, ale w sumie e, okładką e, i jaki po prostu rodzaj kawy był, czy tam napoju narysowany tu i kolorem w środku, to specjalnie niczym się nie różnił. I ja sobie pomyślałam, że w tym roku, mm, skoro mam się skupiać po prostu na szlifowaniu tego języka japońskiego, e, bo w tym roku chyba jednak nie podejdę do kolejne, kolejnego poziomu, tylko spróbuję mm, w następnym, e, to chciałabym się podszlifować i też chciałabym po prostu trochę poćwiczyć te pisanie, bo na przykład kiedy czytam tekst po japońsku, e, bardzo szybko kojarzę znaki, jestem w stanie się rozczytać albo przynajmniej domyśleć, o co chodzi, no bo po prostu kojarzę znaki, więc nawet ewentualnie sprawdzę to sobie w słowniku, ale jak mam napisać z pamięci po prostu ten znak, to mam taką zawiechę, że muszę po prostu sprawdzać i sprawdzam nawet takie em, najłatwiejsze znaki, bo po prostu nie ufam sama sobie i nawet jak wyskoczy to, co, o czym ja sobie pomyślałam, to po prostu e, jakby mm, nie daję sobie szansy, nie napiszę tego najpierw, tylko po prostu sprawdzę od razu w tym słowniku, bo może faktycznie źle coś pomyślałam, więc chciałabym to poćwiczyć i tutaj właśnie E, na jakby jeden dzień ta kratka jest jakby mała, więc nie musiałabym się specjalnie też produkować. E, no i też tak mm, może nie musiałabym pisać codziennie o tym samym i po prostu to też było, e, byłoby mi w stanie pomóc po prostu trochę ćwiczyć tą e, gramatykę, słownictwo, bo mam wrażenie, że po prostu słownictwo mi trochę ucieka, e, no bo jakby nie mam czasu, żeby teraz przysiąść sobie tak specjalnie z tymi książkami i siedzieć kilka e, godzin przy nich, bo po prostu codziennie coś robię albo gdzieś wychodzę. E, mam wrażenie, że właśnie jak zdałam te N trzy, to trochę mm, odżyłam i jakby mam taką większą swobodę e, po prostu w komunikowaniu się z ludźmi.
タ、どこにしたらどこどこでもいいから。だ、だと、だからさ。ちょっと待ってて、これ踏まない。
W końcu nie udało mi się wczoraj dokończyć tego vloga, chociaż bardzo chciałam, ale byłam tak zmęczona po przyjściu z dworu, że nie dałam rady. Tomo bawił się tam dwie godziny i chyba to świeże powietrze też tak na mnie wpłynęło, e, że ścięło mnie z nóg podczas czytania książeczki e, na dobranoc. Ale teraz przynajmniej chociaż mogę powiedzieć dziękuję za dwadzieścia ostatnich subskrypcji, które się e, pojawiły. E, I to też jest pewnie dzięki e, mojej koleżance Martynie, która wspomniała o nas e, na swoim kanale, więc bardzo Ci dziękuję. Mm. I po prostu e, udało nam się dobić tych tysiąca subskrypcji, więc bardzo się cieszę. E, również dziękuję tym osobom, które po prostu oglądają nas tutaj co tydzień. Ja widzę też po komentarzach, e, że bardzo często po prostu komentują nas te same e, osoby, więc już po prostu zaczęłam e, kojarzyć po imionach albo po prostu po nazwach e, użytkownikach, że po prostu są osoby, które po prostu co tydzień do nas przychodzą, więc nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę, że po prostu te filmy gdzieś po prostu sobie trafiają i przypadają komuś po prostu do gustu. My po prostu tutaj tylko pokazujemy te swoje takie codzienne życie. E, opowiadam tutaj o różnych swoich rozterkach, nawet jak e, wczoraj właśnie Wam opowiadałam trochę e, o tej pracy, bo w sumie e, wcześniej nic takiego nie mówiłam. No ale troszeczkę się nazbierało i po prostu musiałam się e, wygadać, bo miałam wrażenie, że po prostu ciśnienie mi się zbiera. Więc mam nadzieję, że po prostu wszyscy zostaniecie z nami na trochę dłużej, e, że będą Wam podobać się nasze filmy i na pewno się spotkamy też za tydzień, nie?
Mhm.
Mhm. Zrobisz papa?
Pa, pa.
Pa, pa!